Dzień dobry, z tej strony Małgosia, Wibracje Natury. Praca z podświadomością, która działa. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, jak działa wizualizacja i jak możesz jej używać w praktyce, żeby realnie kształtować swój lepszy świat. Kreatywna wizualizacja jest niesamowitym narzędziem, które działa niezależnie od tego, czy używasz jej świadomie, czy też nie. Bo tak naprawdę ciągle coś sobie wyobrażamy, ciągle tworzymy obrazy w swojej głowie. Najczęściej są to obrazy negatywne, te, których się boimy, te, których nie chcemy doświadczyć w naszym życiu. Negatywne sytuacje, problemy, wątpliwości. Warto używać swojej wyobraźni świadomie, żeby zaczęła działać na naszą korzyść. Wszystko, co powtarza się w twojej, w mojej, w naszych głowach, zostaje zapisane w podświadomości. Umysł nie rozróżnia dobrze między tym, co jest realne, tym, co dzieje się w życiu codziennym, a tym, co jest wyobrażone. Dlatego ciągłe myślenie o problemach, porażkach powoduje, że nasz świat zewnętrzny po prostu pokazuje nam te lęki. To jest taka samo spełniająca się przepowiednia. Ale jeśli zaczniemy świadomie wizualizować pozytywne obrazy, możemy zmienić to, co dzieje się w naszym życiu. Ja jestem tego bardzo dobrym przykładem, bardzo, bardzo wiele rzeczy jakby zwizualizowałam sobie poprzez pracę z podświadomością i te, których doświadczam w tej chwili w swoim świecie realnym. Wizualizacja najlepiej działa, kiedy korzystamy z kilku zasad. Po pierwsze, powtarzalność, czyli wystarczy czasami kilka minut dziennie, często, czyli codziennie, krótko, 2-3 minuty, zamiast na przykład raz na godzinę i długo. To podobnie działa jak z nauką języka. Jeśli uczysz się go codziennie przez kilka minut, nawet 5-10, to ten język wchodzi do twojej głowy i się go po prostu nauczysz. A jeśli uczysz się raz w tygodniu, 3 godziny, no niestety efektów nie ma albo są bardzo marne. Drugim bardzo ważnym aspektem wizualizacji jest używanie wielu zmysłów. Wzroku, słuchu, dotyku, zapachu, smaku. Im więcej zmysłów angażujemy, tym mocniej obraz zapisuje się w naszej podświadomości, po prostu też łatwiej.
Wizualizacja to nie jest wymyślanie sobie długiego filmu, drogi, jak dojdziemy do celu. Tylko to jest wyobrażenie sobie końcowego efektu. Na przykład jeśli marzysz o pięknym mieszkaniu, możesz sobie wyobrażać, jak się w nim czujesz, co w nim robisz, jak je urządzasz, jak wygląda taras, jak wyglądają firanki w oknach. Ja sama często spacerowałam koło mieszkania, które było dla mnie wymarzone. Chciałam je mieć. I w wyobraźni, potem w domu wieczorem aranżowałam każdy szczegół. Dzięki temu moja podświadomość zaczęła współpracować i wszystkie decyzje i działania zaczęły naturalnie prowadzić mnie do tego mieszkania. Jest w tej chwili to moje mieszkanie własne, mieszkam, cieszę się tym miejscem bardzo. Wizualizacja to też świetny sposób na rozwój umiejętności. Możesz wyobrażać sobie, że swobodnie występujesz na przykład przed ludźmi, rozwiązujesz trudne sytuacje, podejmujesz ważne decyzje albo prowadzisz własną firmę, która naprawdę przynosi niesamowite dochody, ale też i satysfakcję. Kluczowym elementem skutecznej wizualizacji są emocje. Twoja podświadomość przyjmuje obraz dopiero wtedy, gdy towarzyszą mu silne uczucia, emocje. Poczuj, że już masz to, czego pragniesz. Na przykład mówisz płynnie w języku angielskim, a jesteś dopiero na początku drogi, tak? I ta nauka nie idzie ci jakoś specjalnie płynnie. Ale wyobraź sobie, że rozmawiasz w restauracji w obcym kraju i zamawiasz sobie jakieś danie w języku angielskim i nie sprawia ci to żadnego problemu. Poczuj tą radość, tą satysfakcję z tego, poczuj zapach tego dania, smak, po prostu tak jakbyś był już w tej sytuacji w świecie realnym. Po prostu poczuj, że już masz to, czego pragniesz. To właśnie emocje łączą ideę, pomysł, pragnienie z rzeczywistością. I podświadomość zaczyna tworzyć rozwiązania w świecie zewnętrznym. Ważne jest też, żeby wizualizować w stanie relaksu, najlepiej tuż przed zaśnięciem, kiedy umysł jest otwarty i gotowy do współpracy z podświadomością. Możesz też powtarzać wizualizację w ciągu dnia, nawet przez minutę lub dwie, angażując różne zmysły i koncentrując się na pozytywnych emocjach. Możesz usiąść, zamknąć oczy, wziąć kilka oddechów i po prostu wyobrazić sobie to, czego pragniesz.
Ważne, żeby nie walczyć ze swoimi wątpliwościami, ani nie próbować wymuszać efektu wizualizacji. To wszystko musi płynąć. Chodzi o swobodną współpracę świadomego umysłu z podświadomością. Silne, ale wolne od pragnienia i wiara w możliwość osiągnięcia celu są kluczowe. Twoja wizualizacja stanie się skuteczna, kiedy połączysz wyraźny obraz, emocje i akt tworzenia. Wizualizacji możemy używać do przełamywania lęków, do nauki nowych umiejętności, do budowania pewności siebie, do wspomagania swojego zdrowia nawet. Podświadomość jest naprawdę potężnym narzędziem, które może zmienić nasz świat wewnętrzny, a w efekcie zewnętrzny, czyli zobaczymy to, o czym myślimy, to, co kreujemy w naszym świecie zewnętrznym. Wizualizacja to też jest całkiem ciekawa zabawa. Polecam zacząć od małych rzeczy, wizualizować sobie małe rzeczy i zobaczyć, czy to faktycznie działa. To jest niesamowite, bo wówczas będzie nam łatwiej wizualizować rzeczy duże, właśnie jak wymarzona praca, czy partner, czy nauka języka, no i tego typu rzeczy, które są dla nas w jakiś sposób trudne i duże. Twoja podświadomość znajdzie sposób, aby Twoje marzenia miały odbicie w Twojej rzeczywistości. Na koniec chcę Cię zaprosić do platformy CUD, gdzie ciało, umysł i dusza współtworzą nową rzeczywistość. Znajdziesz tu e-booki, medytacje, praktyki rozwojowe, które pomogą Ci codziennie tworzyć swoje małe i wielkie cuda. Zapisz się również do newslettera i odbieraj regularne treści, które wspierają rozwój Twojego ciała, umysłu i duszy. To praktycznie wskazówki, inspiracje, medytacje, które możesz od razu wykorzystać, aby Twoje życie stawało się dokładnie takie, jakie chcesz.